Ale do ciebie, do ciebie
Dobra, teraz włączymy nagrywanie.
No.
chyba raczej jasne.
Weź, weź, zmieniaj, no. Zobaczymy jak się zmienia.
A nagrywasz to?
Tak, ale, ale to musisz...
No, no.
To nie zrobić tak.
No dobra, nieważne, ważny kolor.
Jedź, jedziesz, jedziesz.
No, dawaj, dawaj. Szu, szu. Kurde. Szu. Kurde.
A weź pośredni taki zrób. A teraz zrobię niebieski.
Konkretne ty, dobre, dobre, ale to jest, ten jest najlepszy kolor.
Najlepsze i najładniej ci.
Fajny. No fajna bluza ty. To trzeba usta od takich tych teraz.
Ale lepiej się zmienia weź właśnie.
Jak to się nazywa?
O, teraz zrobiłeś dobrze.
No dobra, weź no pokaż jak to wygląda.
Patrz, spójrz, spójrz jak to wygląda na tym.
No zmieniaj.
Właśnie powoli zmienię, żeby było widać co jak, jak przechodzi.
Ja bym to nagrała inaczej.
No.
Wzdłuż bym go nagrała z twarzą normalnie jego.
To jest tak.
Co fotogeniczny?
Ty, teraz to wygląda jak familiada, kurwa.
Dobra, pokaż to.